Prezes Wodociągów i Kanalizacji w Obornikach Tomasz Augustyn przedstawił pod koniec maja sytuację w Centrum Rekreacji Oborniki. Według niego terminy realizacji inwestycji nie są zagrożone i jesieni mamy skorzystać z wszelkich atrakcji centrum. dwudziestego szóstego maja prezes P W I K podpisał w Urzędzie Marszałkowskim w Poznaniu umowę na zakup wyposażenia i sprzętu sportowego do zajęć w wodzie oraz utworzenie strony internetowej promującej atrakcje obszaru. Dzięki wzbogaceniu centrum o squash, kręgielnię, spa i salę konferencyjną jest szansa na samofinansowanie się kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Obornikach.
Mamy na dzień dzisiejszy, no co mamy wykonane? Prace, prace ziemne, prace instalacyjne, czyli wodkan. W tej chwili prace elektryczne trwają w tych dwóch głównych pomieszczeniach, czyli kręgielni oraz y, y, spa. I prace budowlane, żelbety. No widać, pięknie już widać ten bo-, te boisko do squasha, czyli ten, patrząc powiedzmy na ten budynek od ulicy Czartkowskiej po prawej stronie ten wyso-, te wysokie pomieszczenia. No i z drugiej strony przy tej naszej zjeżdżalni, która została otwarta, tam będzie, e, takie duże jacuzzi tam na, na czternaście osób. Także te prace trwają. No, w zeszłym tygodniu inwestor, e, nie inwestor, tylko wykonawca potwierdził, że no nie ma zagrożenia, jeżeli chodzi o termin. E, Termin to jest trzydziesty pierwszy sierpień dwa tysiące czternastego roku. No i zobaczymy. Czas ucieka. Pozostałe trzy miesiące. No mam nadzieję, że to zadanie w terminie zostanie zakończone. Drugi, drugi etap to jest termomodernizacja, która też równolegle trwa na tym obiekcie. Został, zostały już prace wykonane z dociepleniem dachu. I tutaj no, również mamy zapewnienie, że do końca lipca wykonawca te prace wykona. Tu jest do końca lipca termin. Modernizacja jest sfinansowana z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w formie pożyczki. Pożyczki uma-, częściowo umarzalnej, czyli do piętnastu procent. Przetarg na ostatni etap, czyli związany z trybunami, które chcemy tam w miejscu, tam ten korytarz, bo chcemy zagospodarować tam trzy rzędy trybun oraz ten elektroniczny system obsługi klienta, taki tak zwany E S O K, że no, no, nie będzie żadnych karnetów i tak dalej, tylko karty chipowe i, i no tak będziemy się z naszymi klientami rozliczać, także wszystkich zapraszamy.
Dostaną kartę, przy wyjściu tylko podliczymy, można będzie korzystać, bo ten centrum zostanie podzielone na kilka stref, też do saun i tak dalej będzie osobne wejście, czyli będzie można z tego poziomu wejść, ale będą te bramki, tak jak Państwo tam korzystają w innych obiektach. I żeby przejść, no to będzie trzeba tą kartę tam przyłożyć, potem no tylko podejdzie do kasy. W planach mamy zakup rowerków, które będą w wodzie i będziemy chcieli prowadzić taki no fitness, czy tam ten aqua aerobik. No zobaczymy, myślę, że zainteresowanie będzie, bo to no, no też jest jakaś nowość. Także idziemy, no powiedziałbym, szeroko. Zobaczymy, jak to się wszystko ogarnie, jak to zacznie funkcjonować.